Witam wszystkich. Drugi odcinek. Lecimy z tym. Jak widzicie, na ramie jeszcze nic nie ma. Kręcimy drugi odcinek, ale zobaczcie sobie, Red Bulle zostały kupione. A co za tym idzie? Jeśli Red Bulle zostały kupione, to znaczy, że już coś naprawiliśmy i zaraz to osadzimy w odpowiednim miejscu na tej ramie. No i do dzieła. Nie ma na co czekać. Pierwszy element, nazwiemy go panel A. Jest to kawał blaszyska. Czyli tak, tak się prezentuje. Zaraz zobaczycie zdjęcia, mm, zdjęcia e, e, już na ramie, gdy będzie leżał, jak on, jak on się, e, jak on dokładnie wygląda. Ten panel, czyli panel A, montujemy sobie tutaj. Klik, wskakuje. No i wiadomo, później jest tutaj skręcony e, śrubami, jest namierzony do punktów zerowych belki, no i element mamy namierzony. A tak ogólnie już widać na tej ramie, gdzie on leży. Ok, jeśli chodzi o ten element, został, została wzmocniona tutaj tylna część całego tego elementu, no całkowicie wstawiona nowa. Tutaj też przednie te łapy tutaj e, też zostały zmienione. Jak gdyby ta linia, która tutaj normalnie szła prościutko, my ją jak gdybyśmy e, rozszerzyli, ponieważ te, blaszy, te blaszki tutaj, dokładnie one były wstawiane osobno. Takie tylko pospawane, pospawane tylko blaszeczki były w, e, obok właśnie tego tutaj panelu. No ale żeby, e, wiadomo, w jednym miejscu tyle tego nie spawać, to uz-, e, dorobiliśmy jak gdyby te blaszki od razu już do tego panelu. Jest to już jak gdyby w komplecie. E, przygotowane są specjalne, specjalne tulejki tutaj, że jak będziemy, klient uzna, bo tam jest wersja albo z tymi pasami, albo bez tych, tych pasów. Jeśli klient uzna, że nie chce pasów, no to wystarczy sobie włoży kołeczki takie specjalne, ja mu je już przygotuję też. A jeśli będzie chciał mieć pasy, to Są spawane specjalne tulejki, że jak będzie zakręcał właśnie z tej strony te uchwyty do tych pasów, no to nie zniszczy tutaj tej farby, tylko są już tulejki takie dystansowe, które, na których będzie właśnie podkładeczka i ta nakrętka. A wszystko wokół nie będzie zniszczone, a jest to tulejka z nierdzeweczki, więc e, sprawa załatwiona. E, czyli mamy już tutaj specjalnie przedłużone, żeby właśnie mm, nie, nie, nie bawić się znowu z dodatkowymi jakimiś blaszkami obok spawowanymi. To były tylko blaszki takie e, po bokach spawki, no i to wszystko, no bez sensu. A tak zrobiliśmy taką poprawę i ma to ręce i nogi. Wiadomo, że mm, tu e, gwinty też zostały już zmienione, które są wyższe te gwinty, o pięć milimetrów wyższe, czyli już od razu mocniej, więcej gwintu, mocniejsze to wszystko będzie, bo tutaj wchodzi poduszka, tyl, tyl, tylny dyfer tam jest montowany. Ogólnie cały, to jest cały taki skompletowany zawieszenie z tylną belką i tak dalej. Co jeszcze? Jeśli chodzi o... Tutaj akurat przychodzi bardzo dużo przewodów, tak się kumulują, można powiedzieć, w tym miejscu hamulcowe przewody, paliwowe przewody, jak gdyby taka rozdziałka tutaj idzie tego wszystkiego. No i klient już też ma, klient już też ma zrobione specjalne uchwyty pod wszystkie te właśnie przewodziki, które tam, które tam idą. Obojętnie, czy to będą plastikowe, czy jakieś tam tworzywa sztuczne, jakieś plastyki, czy coś w tym stylu, czy stalowe, czy, czy miedziane, czy sobie kupi gotowe, zakute, to tylko wymieniamy, jeśli kupi gotowe, zakute, wymieniamy te, te, te łapki tych przewodów na takie właśnie, które w, w które wskakują, wska, wskoczą te zakute już gotowe przewody. Ale już mamy, wiecie, już te gwinciki, wszystko jest przygotowane pod dane przewody. Klient sobie zadecyduje, jak będzie chciał. Tu akurat były takie plastikowe szły do samego końca, no ale mm, jest teraz wersja na wszystko, można powiedzieć. Co sobie klient zażyczy, no to mm, będzie mógł sobie to zamontować. I też te, ta, ta linia tych przewodów ładnie pójdzie, ponieważ na, samym, na, całej, na całej podłodze my te przewody, te łapki do tych przewodów wszędzie zrobimy, żeby to ładnie szło. Zresztą zobaczycie, jak będziemy mieć całą linię podłogową, oprzemy to o, o, o ścianę i nagramy, zobaczycie wszystko, jak to jest perfekt zrobione. Jeśli chodzi, oryginalnie wiadomo, nie ma tych łapek tak tam, to tam sobie leci, lata i e, leży gdzie sobie tam chce. My zadbaliśmy o to, by te jednak linie tych przewodów ładnie szły. Ale później wiadomo, jeśli będą, nawet jak kupicie już zakute gotowe, no to to też te zakute gotowe pasują jak, jak wiecie, no jak sobie lecą, tak sobie lecą. No więc same przewody hamulcowe i paliwowe, żeby ładnie poprowadzić, to jednak trzeba mieć tą rękę, trzeba mieć trochę tych godzin poświęcić, żeby to ładnie podoginać, ładnie szło. No bo nie po to się tak dupczymy, żeby po prostu, tu wiecie, potem to spieprzyć u jakiejś mechanik i tak dalej. No ale zobaczymy, jak będzie. Ja odpowiadam za blacharkę. E, dobra, jeśli chodzi jeszcze o ten element, e, zobaczcie sobie, on ma tutaj Tutaj e, spływik i tutaj ma też spływik. On, ten spływik jest, e, ten spływ, ten spływik jest, dodatkowo można sobie go zabezpieczyć śrubeczką, ale może być po prostu cały czas odkręcony, czyli wiadomo, może sobie tam mm, być odkręcony. A tutaj z tej strony, tutaj mamy nakręteczkę, tylko tam już jest, e, e, tam już jest średnica osiem milimetrów, ponieważ wiadomo, tymi, mm, czekajcie, hop, hop, e, gdzieś to tu miałem, tu może, no tak. <clears throat> Gdy już będziemy mieć to wszystko zaspawane, no to klient, gdy już będzie nas wszystko zamontowane, klient za pięć lat może sobie odświeżyć jak gdyby tą konserwację, odkręci sobie ten gwincik, ten osiem milimetrowy, włoży te, ten wężyk, odkręci sobie, jeśli uzna, że nie chce mieć pust, znaczy przelotowych, tylko to zakręcone, to sobie odkręca te spływy, te gwinciki i tym wężykiem wszystko sobie tam jak gdyby odświeża tą konserwację. Nie musi, wiadomo, jakiś tam szukać otworów albo yy, kombinować. Wystarczy, wykręci jedną śrubeczkę, zakonserwuje sobie, wkręci z powrotem. Nadmiar konserwacji spłynie tutaj lub spłynie tutaj, ale oczywiście zakonserwuje jeszcze dodatkowo tą linię tutaj, te łączenie podłogi. Więc to jest taka kwestia już później, żeby odświeżać tą konserwację, no bo wiadomo, temperatura robi swoje. Więc to tu, że też jest to już przygotowane pod jak gdyby przyszłość, jeśli chodzi o łatwą konserwację tego samochodu. Potem następny element to tutaj ta łapka została wykonana z nierdzewki. Tutaj przychodzi układ ten cały taki, powiedzmy, na tył, układ taki rozdzielacz hamulcowy, można powiedzieć, jest tutaj skręcany. I też już jest wymienny, ponieważ normalnie, oryginalnie był wspawany i tam z drugiej strony nie idzie tego jako tako zakonserwować. No, no co zrobić? No jedynie zapchać mastyką i tak dalej, no i tyle w temacie. A my zrobiliśmy wykręcalny, czyli wszystko będzie ładnie zakonserwowane, znaczy zabezpieczone farbami, wkręcimy sobie go. No i też już tam są też podkładki z nierdzewki, czyli ta nierdzewka, cały ten układ z nierdzewki jest położony na podkładkach też z nierdzewki. Ehm, zabezpieczony oddzielonymi srebrem od zwykłej stali, czyli mamy to też ładnie wszystko zabezpieczone. No i można powiedzieć, było co tutaj robić, było co poprawiać, ale czy to było potrzebne takie coś? No to już musicie sobie sami zadać to pytanie. <clears throat> Tak czy inaczej, podsumowując, nowe gwinty, nowy tył, jak gdyby wzmocnienie tych tutaj boków już pod te łapki, wszystkie elementy tutaj już pod, pod przewody, spływy, nie spływy.
Pierdoły, nie pierdoły, element mamy przygotowany, by go wstawiać. Mm, tutaj też są takie tulejki już wysunięte trochę, ponieważ tutaj wskakuje podłoga, a w podłodze też są te otworki, no i one tak klik, wskakują w tą podłogę. To naprawdę jest wszystko namierzone tak, jak powinno być. Tak czy inaczej, <clears throat> teraz pytanie, ile naprawa tego elementu kosztowała. Czyli mówimy teraz tylko o tym, o rozwierceniu tego elementu, naprawieniu tego elementu, tych wszystkich tutaj spinek, nie spinek, tych, tej łapki tutaj, wszystko tak jak to teraz widzicie na gotowo. Ile to kosztowało, więc tabeleczka odpowiednia wskakuje nam, no i wpisujemy cenę za element, który już naprawialiśmy, naprawiliśmy, no i czeka na dalsze wspawanie w odpowiednie miejsca. <clears throat> No i teraz pytanie, dużo czy niedużo, no to już musicie sobie sami zadecydować, tak czy inaczej. Lecimy dalej, bo to jeszcze nie wszystko. Panel A, drogo było czy niedrogo, yy, tak czy inaczej, yy, tak czy inaczej, to wszystko, co widzicie, to wszystkie dodatkowe elementy, no kurczę, ten efekt dopiero gdy mm, będzie podłoga oparta o ścianę i nagram wszystko już wyprowadzone w, w wstępnym kolorze, to będzie koloryzowany epoksyd. Jak zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało, no to powiecie wtedy, że warto było. Teraz widzicie tylko zwykłą blachę z jakimiś tam uchwycikami. <clears throat> Ale to trzeba patrzeć na przyszłość. Dobra, kolejne elementy to mamy panel B i panel B jeden. O co chodzi, jeśli chodzi o te mm, panelki, no to zaraz Wam powiem. Czyli tak, mm, to jest tutaj, ten skakuje tutaj. Kik. <clears throat> I ten skakuje tu. Ale teraz pytanie, mamy ramę zrobioną, no i wiadomo, to yy, no przesuwa się. I teraz w jakim miejscu powinno to być, skoro ta rama jest wymiarowa? I, instrukcja ramy, że tak powiem, mówi, że dolne linie muszą się jak gdyby zgadzać ze sobą. Te dolne linie zgadzają się, te dolne linie przesuwamy tak, zgadzają się. I w takiej postaci będzie to zgrzane do podłogi. <clears throat> Pamiętajcie, nigdy nie patrzcie jako tako na zgrzewy. Jeśli wiecie, że zgrzew będzie przesunięty więcej niż dwa milimetry, zaspawajcie sobie te stare miejsca, jeśli chodzi o, o, o zgrzewy. Ale ja tu akurat wiem, że to praktycznie no, trafi w to samo miejsce, nie będzie nic przesunięte.
Więc te nawiercenia tutaj zostały, <clears throat> ponieważ też tu jest dwójka blacha, podłoga ma zero przecinek osiem, no i wiadomo, jeśli wchodzimy w tą dwójkę spawem, no to jeśli mamy już rozwiercone, no to wiadomo, jest pewniak, że no, zrobimy przetop już w drugą stronę, ładnie zalejemy każdy spawek, ponieważ już mamy tutaj osłabioną tą dwójkę, a co za tym idzie spaw, no nie będzie spaw przyklejony, tylko jest pewniak, że e, będzie, przejdzie nam na drugą stronę. Ładnie będzie to zalane, będzie siła. Czasem jak się wstawia trzy milimetrowe elementy, dwumilimetrowe elementy, to nawet specjalnie się nawierca, żeby osłabić, żeby ten przetop był i spaw robił jak gdyby cały spaw. No wtedy mamy pewniak, że to jest ładnie zalane. Kurwa, zajebiście mi to wyszło, powiem wam. Dobra, co do tego elementu. Jeśli... <clears throat> Siądę sobie. Starość nie radość. Mm. Te elementy oryginalnie były, wiadomo, zgrzane, ale jeszcze też były tutaj zaspaw-, zalane takimi spawami brzydkimi, można powiedzieć. Oczywiście jeśli chodzi o renowację i różnych klientów, niektórzy mówią, ja chcę mieć takie brzydkie spawy, jakie były takie poprykane, że tak powiem. No, ale takie rzeczy nie u mnie, ja poprawiam fabrykę, jak widzicie, ja robię wszystko ładnie, żeby mi to fajnie do oka pasowało. No ale zobaczcie sobie, tak czy inaczej, te, musiałem, jak wiadomo, rozwiercić te elementy, rozwiercić, znaczy sfrezować te spawy, no i tak się poniszczyła ta blaszka. Została ona nadspawana, znów poprawiona cała, ale widzicie, jeszcze i tak zostały, znów specjalnie zrobiłem te rowki. O co chodzi? Ponieważ oprócz tych zgrzewów, które tu będą, ja i tak tigiem nadspawam sobie tutaj te wszystkie elementy, wtopię się jeszcze w podłogę, ale później na końcu ładnie to wyszlifuję i będziemy mieć ładne, równiutkie linie, a co za tym idzie, mastyczka nam bardzo ładnie pójdzie wtedy. No i będzie to też zajebiście wyglądało niż takie jakieś widoczne spawy i tak dalej. Właśnie i teraz dlatego jest specjalnie to obniżone, że po przeszlifowaniu ten spaw dalej będzie jeszcze tam w środku. No bo są te rowki specjalnie zrobione na miejsce na spaw. <clears throat> Ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o ten element, no to no nie było dużo roboty. Tu wystarczyło tylko rozwiercić, przeczyścić to dobrze, naspawać te wszystkie elementy, no i wiadomo, mm, poprzeginać troszkę, żeby to, no bo wiadomo, przy, przy, przy tam, przy, majz, przy wybijaniu majzlem, no to się pokrzywiły blaszki, czy przeklepać równe, różne tam płaszczyzny, żeby równo szły. No i wiadomo, wskakuje to, <clears throat> tak można powiedzieć, Choćby tutaj było. No ale musi pasować, ponieważ rama jest zdjęta z samochodu. Dobra, czyli mamy e, dwa kolejne elementy, no i naprawa tych elementów, które tutaj widzicie, czyli panel B i panel B jeden kosztował, no i wracamy do tabeleczki, ciach, wpisujemy sobie kolejne dolary, że tak powiem, no i wiecie już, ile kosztował panel B i panel B jeden. No a łączna cała kwota na dzień dzisiejszy daje nam taką sumę. A co mamy tak naprawdę, panowie? Zobaczcie sobie teraz. Mamy jeden element, ale kurczę, naprawdę jest zajebiście odpisowany. I mamy dwa kolejne elementy, które są naprawione i przygotowane, by później na samym końcu ładnie nam szła mastyczka, żeby to wszystko ładnie wyglądało. No, ale ten efekt końcowy naprawdę musicie mieć cierpliwość. Ja wiem, że widzicie blachy, widzicie jakieś tam, no nie wiem, czy uznajcie, czy to jest drogo, czy tanio, ale widzicie jakieś kwoty za naprawę tych elementów, ale to wszystko dopiero to, ta, ta, jakby to nazwać, e, dopiero oparcie tej podłogi gotowe już na tej ścianie i nagram Wam to wszystko już na efekt końcowy, to będziecie wiedzieć, że to wszystko, co widzicie, to jest robione właśnie do tego elementu. To będzie za kilka miesięcy dopiero, ale ja już muszę myśleć, jaki pokażę klientowi, właścicielowi efekt właśnie, gdy obrócę tą podłogę i zobaczę z dołu, jak to wszystko ma odpicowane. Więc dopiero wtedy będziecie wiedzieć, że to jest naprawdę e, to jest naprawdę tak robione, żeby teraz tego nie widzimy, ale dopiero później to zobaczymy. Nie wiem, jak to określić, no, że to na przyszłość dopiero będzie widoczna cała, cała, całe to staranie się, by to wszystko zajebiście było. Ym, dobra, mamy trzy elementy, czyli powoli, można powiedzieć, rośnie nam E dziewięć. No i można powiedzieć, kończymy na dzień dzisiejszy. Nie ma co tutaj dużo mówić. Tak czy inaczej, działamy dalej. Na co nam pokaże przyszłość? Zobaczcie sobie. Jeszcze Wam pokażę. To na razie nie wskakuje w cennik, ponieważ prace trwają, czyli nie jest jeszcze naprawione i tak dalej. Prace trwają, ale dopiero yy, gdy już będzie naprawione, to znów pokażemy w takim stanie, jak to tutaj jest, czyli te elementy, zobaczcie sobie, zardzewiałe. Trzeba to wszystko rozwiercić, tulejki od, od, odfrezować, od te spawy odfrezować, tutaj jest spaw i tam z dołu jest spaw. Wyciągnąć to, czyli będzie raz, dwa, trzy i czwarty element to jest śruba. Cztery elementy. No jeszcze jest zapinka przewodów.
Czyli e, trzeba to rozłożyć i elemencik wskoczy nam tutaj. Czekajcie, ja sobie zobaczę. Ja sobie zobaczę, czy nam się to nagrywa jeszcze. Jest jeszcze. Dobra. <clears throat> Elemencik wskakuje nam tutaj. Pierwszy elemencik. Lecimy drugi. Ciach. <clears throat> Tak samo jest już wyciągnięty z samochodu. Będzie co naprawiać. No ale wskoczy nam tutaj. Ciach. Czyli już to będzie wyglądało. Zobaczcie sobie, główne zaczepy. Raz, dwa, trzy. Jak już te będą, będą gotowe. Tutaj są czwarty, piąty zaczep główny. No i brakuje nam tych tutaj. No i tych, i tych, i ten środkowy taki. <clears throat> Tylko że jest mały problem, ponieważ te dwu i pół milimetrowe blaszyska, czyli można powiedzieć wzmocnienia kielichów, dzwonów, z tej, po przeszlifowaniu to tu będziemy mieć milimetr półtora, czyli to będzie żadne wzmocnienie. A co za tym idzie? Skakuję sobie tu. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, te elementy trzeba będzie odtworzyć od nowa, tylko że powiedziałem klientowi, jaki będzie koszt tego odtworzenia. No i na razie szuka. Są jakieś zamienniki, coś tam znalazł, możliwe, że kupi, ale widać już na zdjęciach, że trzeba je poprawiać, ponieważ nie, nie trzymają linii, ale jeszcze zobaczymy. Eee, dobra. Eee, co tu chciałem jeszcze powiedzieć? I popatrzcie sobie, jak to już by się prezentowało, gdybyśmy mieli gotowe te elementy. Później wiadomo, jeszcze przychodzą całe podłużnice, ale podłużnice będziemy robić ręcznie, na nowo, nówki. Nie ma co czyścić starych podłużnic, ponieważ odchudzimy je z dwumilimetrowej blaszki, zrobimy tam milimetr półtora. To to są żadne podłużnice, dlatego będziemy robić nowe podłużnice. No i tutaj elemencik pod e, poduszkę wału, no to, mm, no to sobie też jeszcze dorobimy. No ale e, widzicie, o co chodzi. Zaczynamy od tych punktów najważniejszych, czyli od właśnie tych punktów zaczynamy naprawę. Ale do tego jeszcze daleko. Do tego też jeszcze daleko. Do tego też daleko. I do tego też daleko. Na razie, panowie i panie, mamy trzy elementy, jeśli chodzi o B M W E dziewięć. No i teraz decyzja klienta, czy mam robić dalej, czy nie. A czy będę robił dalej? No to przekonacie się na pewno na Facebooku. Pozdrawiam.
No a później wiadomo, jak już będzie trzeci odcinek, no to już e, dowiecie się w trzecim odcineczku. Kurczę, powiem wam szczerze, to mi się tak podoba. Pięknie. Wszystkie te spineczki. Nic tylko wstawiać. No ale <clears throat> Wie, wiecie, my mamy to jeszcze, my to widzimy surowa blacha. Jak to już będzie w podkładach, w odpowiednich farbach. Kurczę, to będzie mega efekt. Te spinki będzie można polakierować na inny kolor, no i to będzie ta podłoga z dołu, no coś pięknego. No ale czas pokaże, jak będzie. Pozdrawiam, lecimy trzeci odcinek, jak właściciel wyrazi zgodę. Trzymajcie się.